No siema tęczowe świry. Zaczynamy kolejny odcinek. Boże, co ja mam takie zawiechy ostatnio? U tych rybaków tam, rybaków, tak, rybaków. Oddalam odcinek z Pietruchami z tego względu, że tam muszę zrobić remont. A jakby nie mam na to pomysłu i nie za bardzo mi się chce, szczerze mówiąc. Więc tak odwlekam, odwlekam, odwlekam. No ale za tydzień już nie ma innej opcji. Muszę jakoś w tygodniu coś tam pomyśleć, coś tam wymyślić, co ja tam mam zrobić, kogo wyrzucić z tego domu, coś tam, coś tam. Cuda wianki. A w ogóle tam jeszcze studia. Nie, piekło, piekło, muszę coś tam jeszcze zrobić. O Jezu, dużo muszę zrobić przed tym odcinkiem, mnóstwo. O Boże, teraz się zestresowałem. Teraz będę zestresowany cały ten <laughs> odcinek, że muszę u Pietruchów tyle zrobić. Boże, po co ja zacząłem o tym gadać? Chore, chore, chore. Dobrze, wracamy do rybaków. Mają syf, jak widać. Ja chciałem to uwiecznić. W ogóle te kafle. Ja bardzo często je używam, ale teraz jak tak na nie patrzę, to przecież one chyba są stylizowane na brudne. Albo takie kafle w stylu takiego wiatrołapu, albo takiego ganku, że wiecie, że zawsze od piachu, zawsze uwalone, no bo to deszcz, błoto i tak dalej, taka wiecie, pogoda ze zmierzchu, a to tak, nie wiem, z syfem mi się zaraz skojarzyło, tak bardzo. Ale co dzisiaj? Dzisiaj zagramy tam rodziną, będzie odcinek na pewno mega szybki, bo ja zaczynam weekend, dość długi, trzydniowy, przyjeżdża moja znajoma, która będzie u nas przez te 3 dni, więc ja muszę tak jakby, wiecie, sobie zrobić ten odcinek i go zmontować, zanim ona tu wjedzie, a ona tu wjedzie za jakieś, nie wiem, 12-14 godzin, <laughs> więc ja muszę to ogarnąć. No i tyle, no i co, no i zaczynajmy, nie mam nic innego do powiedzenia dzisiaj na początek. No nie mam jakichś mądrych rzeczy. A, może anegdotka. Bardzo króciutka. Zawsze jak do mnie do sklepu przychodzą ludzie i upominamy ich o założenie maseczek, to w 90% przypadków ci ludzie zaczynają być mega agresywni. Od razu zaczynają się rzucać, rzucają jakimiś ustawami i są tacy bardzo agresywni, nastawieni po prostu na wygraną. I my tak zawsze stoimy i tak w sumie my tylko zapytaliśmy, <laughs> więc możecie nawet nam skłamać coś w stylu, że macie badania i nie możecie nosić, a z racji, że chroni was prawo do waszej prywatności i nie musicie ludziom pokazywać, na co chorujecie, to nie musicie tego okazywać tak naprawdę. My możemy o to zapytać, a czy chciałby pan, albo czy chciałaby pani. A jeżeli wy powiecie nie, no to my was puszczamy, tak? Ale ci ludzie w 90% są tak agresywni, że wylatują ze sklepu nie za to, że nie mają maseczki, tylko za to, że są po prostu agresywni i są niebezpieczni dla otoczenia. No, taka anegdotka. Jakby ktoś na przykład nie lubił nosić maseczki i bardzo się z tego powodu bulwersował, to jeżeli chcecie wygrać, to chociaż zachowujcie się jak cywilizowani ludzie. Dobrze, zaczynajmy, bo miała być minutowa anegdotka, a pewnie wyszło 10 minut. Ej, jest 6:30, ja byłem pewien, że o 6:30 już jest słonko. Dobra, panie Edwardzie, oni teraz pewnie mają wszyscy jakoś te fryzury pozmieniane, bo mi zaczęły działać. Ale wiecie, co jest zastanawiające? Dzisiaj to dopiero zauważyłem, no bo jak chcę ogarnąć ich, czyli nimi zagrać, To oni są tak na końcu mapy, bo oni są gdzieś na granicy, potem tam jeszcze są te zombiaki, którymi my nie gramy. I słuchajcie, że mi ten mod nie działa na mapę. Ona jest po prostu... Tinker? Do czego to nie jest przetłumaczone? To wygląda w taki sposób, że ja nie mogę tam dojechać. Ja muszę jakoś tak ustawiać kamerę pod skosem, tak żeby sobie kliknąć w ten dom, nie? Ale nie mam tego... Co się stało? Nic się nie stało, czemu ta kamerka mała się włączyła? No i nie działa mi ten mod. Nie wiem. Jedne mody teraz mi działają, jedne nie. Może jest tak, że któryś na któryś oddziałuje. Któryś na któryś. No wiecie, o co chodzi. Aha, ty masz dzisiaj wolne, więc mógłbyś sobie po prostu pograć. Jest piątek, a jest źle. Są dni się nie zgadzają. Bo tam grałem czwartek, piątek i sobotę. Boże, albo w Legacy grałem? Boże, nie pamiętam. Dobra, jak skończę te tury, to sobie przejrzę wszystkie rodziny, czy się zgadzają dni. Okej? A ja zrobiłem tutaj łazienkę. Okej, nie pamiętałem. Mało pamiętam z tej rodziny, jakoś tak nie wiem. A oni są, nie wiem, może mi obojętni? O ciebie to nawet chyba nie przebierałem, tak miałem ciebie gdzieś, bo ty masz teraz te włosy a la Ariana Grande, ale ja uważam, że ty i tak jesteś bardzo ładna. Czekam, aż będziesz nastolatką w tym odcinku. No nie bardzo, w kolejnym. Kolejny odcinek z tej rodziny to już będzie taki mega długi. Znaczy się, one będą troszeczkę dłuższe, bo tak naprawdę w Nowym Pobrzeżu jest tak, że te dni simowe po prostu wydaje mi się, że są krótsze niż w czwórce. Chociaż może też dlatego, że ja się jakoś tak w Legacy bardziej skupiam na tej grze, a seria z Nowego Pobrzeża jest dla mnie taka luzacka, że tutaj a jak się coś skiepści, to w sumie się poprawi i nie mam jakiejś takiej spiny. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale ostatni odcinek z rodziny Azyl mi się nie zapisał i tak machnąłem ręką, stwierdziłem, a whatever. Ale nie zapisał się z tego względu, już wam mówię dlaczego. Ponieważ nagrałem odcinek dla was, odetkaj i wyczyść od razu. I wiecie, no po prostu zobaczyłem, że mi się wszystko nagrało, że ten obraz z OBS-a się nagrał, z dźwięk z mikrofonu również i grę zostawiłem włączoną na pauzie. I komputer wszedł w stan wstrzymania, uśpienia i po prostu jak już ja wybudziłem ten komputer, to już nic nie dało, nie? Jakby, aha, ty nie czyść tego w sumie, stara, bo jemu trzeba do tego, do sprzątanka. No i już ta gra nie wróciła, nie? Do jestestwa. Ej, a ty jaką masz figurę? Bo ty strasznie przytyłaś, nie? Od kiedy ja się tą zajmuję, tak. Ale mam tutaj narzędzie do ćwiczeń, a ty idziesz na 10. No to chwilę możesz poćwiczyć, nic się nie stanie. No i możesz teraz odetkać. Nie wiem, czy to idzie w sprzątanie, wyrzucenie śmieci? Chyba nie. A ona tam chwilę poćwiczyła tak naprawdę, co? A pewnie nawet nie ruszyła tego. No bo ona jest tak na granicy. Okej, a ty, mój drogi, czego potrzebujesz od życia? Ty potrzebujesz tego sprzątania, no to ale nie chcę ciebie uczyć sprzątania, tylko chcę, żebyś ty rzeczywiście coś tu nam wysprzątał, bo czemu nie?
To znaczy uzupełnij. A, ty możesz te ryby powrzucać. No to okej. A sprawdź nam zapas żywności. 168 na 200, więc nie jest źle, jest całkiem spoko. Tutaj nic, tutaj nic, poczta nic. Dobra, czyli tylko to no dobra, nie ma co sprzątać, więc już się ucz tego sprzątania z książki. Nie wiem, co to by miała być za książka, jakaś perfekcyjna pani domu albo coś innego tak naprawdę. Bo co innego by to mogło być. A w ogóle chciałbym mieć przyjaciela i piąty poziom czego? Sprzątania, no to super, ja będę szczęśliwym człowiekiem. A i nie mam dzisiaj na to sił. Dobra, mamy wszystko zrobione do pracy tak naprawdę. Wszystko jest ogarnięte. No to co, rybak chyba w końcu może się zapachowo przynęta? Połowić sobie może ten tego. Pomoczyć kija. Jest zadowolony z siebie. O, Rosalia wraca ze szkółki. Dzień dobry, witamy serdecznie. A ty jesteś grubaśna. Skacz na skakance słabo. Nie, tu, kładź tu na ziemi. O, proszę bardzo. Chciała nawet skakać. Musimy trochę odchudzić. To coś się rusza? Nie mam pojęcia, czy to idzie do góry. Mam astygmatyzm i mi się wszystko trzęsie. Jak patrzę za długo w jeden punkt, to mi się zamazuje, ale też może dlatego, że dzisiaj jestem trochę zmęczony. Ale fajnie, że tam trochę poćwiczyła. No dobra, trudno. Idź odrabiać lekcje. Matka wróciła, więc matka może wrócić do ćwiczeń, żeby też z tą formą wrócić. Chociaż ja się zastanawiałem, czy nie zrobić drugiego dzieciaka. Co myślicie? <laughs> Co myślicie? Jakby nie mogę za bardzo czekać z tym waszym myśleniem, bo tutaj pan Edward już będzie stary i to tak głupio mieć niemowlę. A mamy miejsce w sumie. Mamy bardzo dużo miejsca, więc ja myślę, że to jest dobra opcja. Zaciążymy po prostu. Na koniec odcinka może? To będzie spoko opcja, mi się wydaje. Dobra, stara, skończ już. O, i schudło się. No dobra, aha, bo mamy drugą łazienkę, zapominam zawsze. Ta już poszła spać, tak? A odrobiłaś lekcję? Odrobiłaś. No dobra, jak chcesz, to idź w sumie. Boże, dzień się skończy, nawet nie zjedli kolacji. Weź sum wędzony zrób wam wszystkim. Proszę tu się wykąpkać. Ja ich jeszcze obudzę na jedzenie, mi się wydaje. O, proszę bardzo, jeszcze taka super rybka jest do zrobienia. Mi się wydaje, że ona zawsze wychodzi chyba. Albo mi się tak wydaje. A dobra, dziewczynka, ty pójdziesz jeszcze siku, prysznic i pójdziecie wszyscy spać w sumie. A nie mogę jej położyć spać, ale głupie. O, mogę, bo jest północ. Dobra. Dobra, stara, ty możesz iść spać, jak zjesz. Ty też. Okej, nowy dzień. Czemu ty wstałaś? A bo ty masz zabawy mało, no dobra. Ale najpierw trzeba posprzątać tu. A potem możesz sobie iść pograć. Gazeta nie będzie dostarczania, masz ich zbyt wiele. No rzeczywiście to jest racja. A jest sobota młoda, więc ty zamiast się bawić, możesz ogarnąć te gazety. Telefon dzwoni, nie wiem gdzie jest. Jak młoda zdąży odebrać, to odbiorę. Jak nie, to nie. Zdążyła. Nic zdążyła! <laughs> Ojej, ale mi przykro. O, możesz pościelić łóżko i potem iść skakać na skakance. Chciałam, żebyś schudła. Ja nie wiem, czy ty chudniesz od tego. Naprawdę nie mam pojęcia. Musicie mi powiedzieć, czy od tego się chudnie. Ale gram dzisiaj na totalnym speedzie, ale już tak chamsko. A ja wiedziałem, że to jej tylko opadło z tą wagą. Nadwagą, chciałem powiedzieć.
Ale to jej nic nie idzie do góry. A co ona ma robić? Jezu, jakby nie wiem, co byś miała robić. A jakbyś poszła z matką coś robić? Baw się. Rzucanie piłki. Dobra, rzucać. Może ta piłka coś ogarnie, ale wątpię, szczerze mówiąc. Jezu, jakie wydoiła. Chcesz ją zabić? Jest twoja matka. Weź w nią rzuć też tak w tą młodą. Jebut ją. Nie, to nic nie daje temu dziecku. Nie wiem, co ma robić. Pływać, kurde, co? O Boże, Edward kogoś przeprowadził. Nie mam pojęcia kogo. Jakąś babę. Kim jesteś? Pani Białko, pożegnaj się z nią. Jest nam niepotrzebna. O Boże, w jakich wy jesteście super relacjach, najlepsi przyjaciele. Ej, nic nie pamiętam serio z tej rodziny, wkurza mnie to. Muszę jakoś częściej nimi... Częściej. Szybciej ich wybierać do rozgrywki, a nie na sam koniec. Zazwyczaj tak jest. Jakoś zapominam, oni są gdzieś tam na końcu mapy i wiecie. Dobra, teraz tak. Odprężcie się i zrobimy tam ciążę. Nawet nie chcę, wiecie co, mi się kręcić, kurde, z smoczkiem żadnym. Będzie po prostu pierworodny, czy jak? Nie. Syndrom jakiego? Nie wiem. Ej, nie można. A dobra, naciskam na złego sima. I cyk. Ej, chyba się nie udało, nie było muzyczki. Dobra, spróbujemy następnym razem, będziemy to robić naturalnie. Ej, no ale mogłabyś w końcu zrobić wam coś o sandacz na papajach. Na papajach, w papajach? Jaki strój tutaj? Sexy flexi. No i kolejna ryba. Ja bym już po prostu się zżygał, ale wiecie co, ja w mojej pracy ostatnio na obiad codziennie jem łososia, więc jakby wiem, co oni czują. Jak już jedzą 50 raz to samo. Zeżarli i co? I nic. 5 dni, a ty masz jakieś 16, tak, a ty? 2. Więc dużo im zostało tych dni w sumie. To już jest zmęczona? No dobra, niech pójdzie spać w sumie, ale nie podoba mi się to. Rozalko. Stara, odłóż, bo ostatnie ryby się zmarnowały. A szkoda tego, naprawdę. No spać was nie położę, kurczę. A spróbujmy jeszcze raz to barabara. No szybko, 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 szybko. Postaraj się o dziecko. Jest muzyczka! Czyli super. Dobra, niech już śpią. Elo. Okej, moi drodzy, ciąża zaczęła się jakoś w nocy, gdzieś o 4:00, więc jesteśmy na tym etapie, że wiecie, będziemy bliscy umieranka. Jak sobie Ej, no co ty robisz? Głupia jesteś? Spadaj, głupia babo. Dobra, zjedz już od razu, bo ja wiem, że teraz jesteś na granicy po prostu umierania. A ty, młoda, przecież ona miała być, słuchajcie, malarką. Ona nic nie ćwiczy tego malowania. Proszę, proszę sobie malować i tutaj być artystką. Ta kreatywność na jakimś poziomie? Na trzecim. Więc nie jest wcale tak super. Matka zje 2 talerze. Ja wiem, że wtedy ona będzie tyła, ja będę narzekał. Ale dobrze wszyscy wiemy, jak to wygląda, tak? Jak jesteś w ciąży, to jesteś blisko po prostu śmierci w tej grze. No, kąpiel z bąbelkami się nam przyda. I nie wiem, czy będą narodziny, czy nie. Podejrzewam, że nie. Że wypadną w nocy, więc... Ojej, gra mi się zminimalizowała. O Boże, ale się zestresowałem. Boże, ale jestem w stresie. Teraz nie dość, że tymi pietruchami się stresuję, to też tutaj. Okej, skoro już mi działa gra, to mogę powiedzieć, że się zgadza, bo pamiętam, że odcinki się kończyły na tym, że właśnie zaczynał się pierwszy dzień zimy. Więc jest okej. Z czasem. No wiem, o co chodzi. Wyczyść jeszcze to. I chyba wszystko jest czyste, kurde.
Chciałem coś z tym salonem robić, bo teraz tu mam taką pustą jopę, przez to, że tu jest jadalnia. Ale też zastanawiałem się, czy właśnie tej kuchni jakoś nie otworzyć tu z tej strony jeszcze, żeby był widok na stół. I wtedy by można było tutaj, wiecie, zrobić jakiś salon. Tak inaczej coś, ale to jeszcze pomyślę. O, ma ten strój, mój ulubiony ogólnie ten ciążowy. O, myślałem, że urośnie brzuch, ale jednak nie. Idzie kopać w piasku. No dobra, w porządku, rób co chcesz. A córka co robi? Dalej maluje, maluje. O Boże, kwiatka, serio? O Boże, crazy girl. Ona by chciała tak, dostać najwyższą ocenę w szkole. No dobra, a to jest trudne w twoim przypadku? No tak, trochę tak, no bo w sumie zostało tylko, o, urósł, więc być może będą narodziny. Być może. Nie, to nie jest realne, bo dzisiaj jeden dzień... Nie, nie da rady. Nie da rady tego po prostu. Czyli dalej musimy skakać na skakance, słabo. Okej, żeby jej ten żółty poziom jakby stał w miejscu. I nie wiem, idź... Pozuj? Poza? Nie. A nie można iść na wędrówkę? Personal? Nie. Skacz na skakance, pozuj, wydmuchuj bańki. Nie. Gdzie trzeba iść na ten przechadzkę? Zabaw, dowcip? Nie. Nie, nie ma. Myślałem, że tutaj gdzieś będzie, chyba że to jest baw się. Ups, uderzyłem w mikrofon. Baw się? Nie. Nie, nie ma nic takiego. No jak? A, bo i tak już tego nie mam. Ale kreatywność ona by chciała. Okej, no to teraz kontynuuję ćwiczenie. I może nam się to uda. Dobra, sprzedaj za 8. To jest twój pierwszy zarobek. I ten piąty punkt zrobimy. I chyba ten jeden dzień jeszcze wytrzyma, żeby właśnie utrzymać ten żółty, ten wskaźnik aspiracji. O, super. Jeszcze jak wysoko podrósł. Stara to tam. Dobra, i następny jest jej szósty, a tu ktoś łazi. I ja myślałem, że to jest baba, to był chłop. To jest Bonifacy. Ta tu śpi, ten tu siedzi. Okej, tym ćwikającym Edwardem na dzisiaj zakończymy, bo ja chcę zostawić was w błogiej nieświadomości, co to będzie za dzieciok. I ten dzieciok urodzi się dopiero w następnym odcinku, więc będziecie musieli niestety poczekać. Jeżeli oczywiście jesteście ciekawi, to zachęcam was do dania łapki w górę, bo to zmotywuje mnie, żeby nagrać w ogóle odcinek z tej rodziny następny. Co? Taką świnią będę. Nie będzie łapek w górę, nie będzie odcinków. Koniec. Skończyło się. Będziemy tak robić chyba od teraz. Oczywiście, jeżeli jesteście tu nowi i oglądacie mnie pierwszy raz, zachęcam serdecznie do subskrypcji. Nie jestem dzisiaj w najlepszej formie, ale chyba wszyscy zaczailiście, że jestem mega zmęczony. Nie wiem dlaczego w sumie. A wiem dlaczego, bo wstałem o 4:00. No cóż, dzięki jeszcze raz, do zobaczenia, do usłyszenia. Piąteczek w Legacy Challenge. Cześć!